Strzelanina na pokładzie statku, którym zwiedza Wrocław piłkarska reprezentacja Brazylii. Do akcji wkraczają antyterroryści, helikoptery, motorówki i poduszkowce. To scenariusz wielkich ćwiczeń nad Odrą w samym centrum miasta. Po raz pierwszy wzięły w nich udział wszystkie służby ratownicze. No to popatrzmy.
Na pokładzie statku turystycznego na Odrze pojawia się mężczyzna niebezpieczny z bronią. Część osób, pasażerów tego statku wyskakuje bądź wypada do wody. Działania podejmują policjanci i ratownicy WOPR-u. Z uwagi na to, że jest zagrożenie dla życia i zdrowia, do akcji wchodzą także policyjni antyterroryści. Mężczyzna, który w międzyczasie strzela z broni automatycznej, zostaje zlokalizowany przez policjantów na pokładzie statku, zatrzymany.
Nie wiem, pamiętam, że było strasznie głośno, były jakieś huki dziwne.
Się stało? Tu mam przytrzymać? Tu mocno proszę podtrzymać. Dobrze, trzymam. Już się tobą zajmujemy.
Były jakieś huki.
Każdy ma swoją działkę, którą powinien zrealizować. My jesteśmy od zatrzymywania najbardziej niebezpiecznych ludzi, ale też teren, na jakim to się zdarzyło, musi być odpowiednio wyizolowany przez straż pożarną, przez ratownictwo medyczne, przez innego rodzaju służby.
Te ćwiczenia przede wszystkim mają za zadanie pokazanie tego, czy w ogóle istnieje taka współpraca, czy jest możliwość współpracy, czy, ten, czy nasze służby umieją się po prostu powiedzieć, dogadać między sobą.
Można było zobaczyć najnowocześniejszy sprzęt, jakim są doposażane cały czas państwowe służby dbające o porządek i bezpieczeństwo. Takim jak chociażby dzisiaj poduszkowiec, który został zakupiony z środków samorządu województwa, który może być używany w różnych warunkach, chociażby wtedy, kiedy Odra jest zamarznięta.